Witajcie, chciałem Wam dzisiaj zaprezentować Saaba 9-3. Samochód pochodzi z 2007 roku i wyposażony jest w silnik diesla o pojemności 1,9 i mocy 150 koni mechanicznych. Auto prezentuje się, jak i prowadzi świetnie. Silnik jest dynamiczny, auto w środku naprawdę zadbane. Auto stoi na ładnych 17-calowych felgach aluminiowych. Z przodu znajdziemy lampy ksenonowe, a pod nimi światło do jazdy dziennej, a czyli światła przeciwmgielne. Warto również zwrócić uwagę na grill z napisem SAAB. Bagażnik jest duży i przestronny. Możliwość złożenia foteli mamy przez pociągnięcie rączki przy przestrzeni bagażowej. Tylna kanapa jest zielona i składana. Znajdziemy też również przestrzeń na narty. Od spodu znajdziemy koło dojazdowe. W środku znajdziemy ładną biało-czarną tapicerkę wykonaną ze skóry. Fotele są ładne i zadbane. Na środku znajdziemy wygodny podłokietnik. A obok podłokietnika znajdują się wysuwane stojaki na napoje. W tunelu środkowym znajdziemy nadmuchę na tylną przestrzeń. A pod spodem znajduje się popielniczka. W oparciach foteli znajdziemy praktyczne kieszonki. Kieszonki również znajdują się w drzwiach. A tylne szyby sterowane są elektrycznie. Znajdziemy też tu ładną srebrną listwę ozdobną. Kokpit wygląda ładnie i nowocześnie. A połączenie jasnego koloru dołu z ciemną górą dodaje elegancji. Po otwarciu drzwi znajdziemy ładne nakładki progowe. Środek, tak jak widać, jest czysty i zadbany. Fotel kierowcy regulowany jest na wysokość. W środku znajdziemy kierownicę w całości obszytą skórą. Skóra jest wentylowana oraz znajdziemy na niej przytłoczenia, w której idealnie leży ręka. Kierownica jest wielofunkcyjna. Mamy tutaj sterowanie radiem z koła kierownicy. Kierownicę również możemy regulować na głębokość, jak i na wysokość.
Po lewej stronie na drzwiach znajdziemy panel sterowania szybami przednimi, jak i tylnymi. Przycisk do centralnego zamka umiejscowiony jest koło klamki oraz panel do sterowania światłami. Auto wyposażone jest w tempomat. Włączamy go tutaj na manetce. No i tutaj ustawiamy prędkość plus minus. Zegary są proste, eleganckie i czytelne, a przebieg naszego egzemplarza to 182 tysiące km. Konsola środkowa wygląda jak w samolocie. Znajdziemy tu ogrom przycisków. Cały ten panel to jest sterowanie radiem. Tutaj mamy opcję komputera pokładowego. Przełączając funkcję, przekręcając pokrętło, mamy średnie spalanie, średnie prędkości, czasy podróży, które wyświetlane są na wyświetlaczu u góry. Tutaj możemy ściemniać, rozjaśniać panel oraz guzik do wyłączenia kontroli trakcji. A poniżej znajduje się panel do sterowania klimatyzacją. Każda funkcja klimatyzacji ma swój osobny przycisk. No i poniżej znajduje się miejsce na CD. Idąc dalej na dół, znajdziemy popielniczkę z gniazdem 12V oraz półeczkę, do której możemy wrzucić na przykład telefon. Obok gałki zmiany biegów jest srebrny element, a stacyjka jest na konsoli środkowej po środku. Warto zwrócić uwagę na ręczny. Jest tutaj. Dalej, na stole środkowym znajdziemy taką rozsuwaną roletę, która po rozsunięciu może pełnić funkcję schowka, a po rozłożeniu takiej klapki stojaka na napój. Dalej znajdziemy podłokietnik, który jest regulowany, a w którym znajduje się kolejny schowek i gniazdo 12V. Z stojaku na napoje znajdziemy też jeden tutaj otwierany. Idąc dalej, mamy schowek po stronie pasażera otwierany przez przycisk. Schowek jest duży i naprawdę przestronny. Auto wyposażone jest w 10 poduszek powietrznych. Są kurtyny powietrzne przednie, środkowe oraz tylne, boczne poduszki, poduszkę powietrzną pasażera oraz poduszkę powietrzną kierowcy. Łącznie 10 poduszek powietrznych. W zasłonce przeciwsłonecznej znajdziemy lusterko z lampką. Czasowe tryby wycieraczek możemy przełączać tutaj pokrętłem. Robimy tutaj przerwy krótsze bądź większe między pierwszym trybem wycieraczek. Pod maską, tak jak prędzej wspomniałem, znajduje się silnik diesla o pojemności 1,9 i 150 koni mocy. Silnik pracuje ładnie, równo i naprawdę dynamicznie przyspiesza. Auto jest świeże po wymianie oleju.